Czy Elevato ma w swojej ofercie integrację z ShareHire? Tak, owszem, mamy, to już funkcjonuje, to nie jest tylko taki, powiedziałbym, komunikat. Dla klientów Elevato ta integracja jest bezpłatna, po prostu wystarczy dać nam znać. Oczywiście przy założeniu, że też korzystacie z ShareHire, narzędzia, które jest oczywiście wyceniane już osobno, natomiast zawsze możecie się umówić właśnie na demo, na demo ShareHire, żeby poznać, zobaczyć, jak ten system funkcjonuje, czy też chociażby przy okazji konsultacji wspomnianej, do której was, raz jeszcze Was zachęcam, ten pasek jest aktywny, ja widzę, że tutaj żywiołowo klikacie, no i bardzo dobrze, no bo skoro, skoro, że tak powiem, dają, no to trzeba brać, trzeba, trzeba, trzeba po prostu korzystać. Nigdy nie wiecie, kiedy ta wiedza Wam się przyda, zapewniam Was, bo być może w obecnej organizacji myślicie sobie, ok, ale życie pisze różne scenariusze, świat jest mały, przyjdzie zmiana pracy i już dołączając do kolejnej organizacji jesteście już na wyższym poziomu, poziomie, że tak powiem, wtajemniczenia. Potraktujcie to również w ten sposób. Jeśli mogę Wam taki protip jeden tutaj jeszcze przekazać.